Cześć, siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku nagramy sobie Farminga siedemnaście i wiecie co? Zrobiłem tak, że yy, Farminga siedemnaście seria Wprowadzamy się i są aż dwie sezony i po każdym sezonie aż jest dziesięć odcinków, więc naprawdę będzie coraz dużo, coraz dużo. Pamiętajcie subskrybować ten kanał i dajcie dużo łapek w górę, a właśnie kim ja jestem? Matrix. E, Chodźcie na mój kanał Matrix i zasubskrybujcie kanał. Zaczynamy. O Jezu, ja się wyprowadzę z chaty teraz. Jadę do innej chaty. Się sprowadza właśnie do innego domu. I zobaczymy, jak to będzie i w ogóle. Dolnośląsk. O, to chyba gdzieś tutaj. O, tu właśnie. Ale traktorów nie ma, muszę sobie pokupić. Dobra, wjeżdżamy. O, chatka, chatka, dosyć, dosyć jest. Dobra, trzeba tylko otworzyć bramę. Wjeżdżamy. Wjeżdżamy, wjeżdżamy. No, troszkę miejsca jest tutaj, dobra, super. Teraz trzeba tutaj tylko, trzeba tylko tutaj zaparkować. No. O, kupiłem sobie takiego Zetora, tutaj taką orkę do orania. Piękna, tutaj takie butle musiałem kupić. I siewniczek. Dobra, czas odpalić Zetora. Trzeba podczepić orkę. No czekaj, o Jezu, tutaj trzeba nie wyrąbać. Więc o, podczepiamy i jedziemy. Kurde, fajna bryczka, fajna, fajna. Pamiętam, jak byłem na moim starym gospodarstwie i robiłem orkę. Pamiętam to i też... O Jezu, jak zjedziesz, ty baranie jeden. Dobra. O kurde, no patrz tu kolejnego. Dobra, zahamował, dzięki. Dobra, jedziemy sobie na gospodarstwo. Pięknie, lusterka są. Tu też działają, super. Tutaj auta jeżdżą. Oj, tu nie jest nowa wieś, nie jest nowa wieś, a tam. I czas, dobra, przyjedziemy i widzimy się w nowym kolejnym. Dobra, jeszcze nie dojechałem. E, więc jeszcze trochę połowy drogi. I muszę sobie kupić pole do orania, bo ja mam, może mam być, nie wiem. Muszę sobie kupić jeszcze działkę jeszcze, więc to będzie wszystko wyglądać, nie wiadomo. O, to na Śląsku mieszkam teraz.
Tutaj mogłoby się zaorać trochę, tutaj by mogło się kupić. No ale niestety. Tutaj pryskają chyba niedawno, będą pryskać. Dobra, nieważne, jedziemy i tyle. Dobra widzowie, musicie zasubskrybować mój kanał yy, i w ogóle. A ja tu nagrywam. Parę dni niedawno kupiłem kamerę, więc z wami witam serdecznie. I jechałem na gospodarstwo. Dobra, teraz muszę iść tylko tutaj i go zaparkować. I tak miło znalazł gospodarstwo, tak się wszystko. Ale to pamiętajcie, jeszcze nie koniec odcinka. Pamiętajcie, że Miłosz też nagrywa, więc musicie brać tego przykład i musicie... Oczywiście, że on nie ma na prawdziwego kanału, bo to jest tylko taka seria, że wiecie, że nagrywa, tak. I tak znalazł gospodarstwo, tak szybko znalazł sobie, Zetorka kupił i oglądajcie dalej. Dobra, muszę go tylko zaparkować. O kurde, ale pewny ten Zetorek. Dobra, chyba tutaj muszę pojechać. Jeszcze sobie, nie wiem, może jeszcze sobie coś kupię. Będzie dobra. Teraz chyba tylko zaparkować. I tyle. O, tu, tu, o kurczę. O Jezu, w auto wjechałem, przepraszam. Przecież mnie żona nie zabije, że wjechałem w auto. W sumie to jest moje auto, ja nie mam żony. A jakby miałem... Pff. Dobra, Zetorka sobie zaparkuję. A zaś zabiorę tamte przyczepy, może jakiś inny traktorek sobie kupię. Widzowie, trzeba tu... O kurde! Dobra, trzeba tu tylko otworzyć. O Jezu, bo za oczy! O, na szczęście nie. Dobra. O, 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 o. Dobra. Biegamy. Sobie Zetorka. I może się widzimy, jak kupię nowego traktora. Dobra widzowie, witam. Patrzcie, co kupiłem. Takiego licholandzika fajnego. Tak wygląda. I mam... Dobra, tutaj zabiorę Zetorę, bo będzie na niego, wiesz, zaletkie. I tutaj... Przepraszam. Mamy takiego do... Czekajcie, nie wiem, jak to ma na imię, <laughs> ale kupiłem takie... Na pewno wiecie, tam dobra już, nie będziemy myśleć, co to jest. Bo ten silnik mogę zabrać, bo to na niego chyba nie będzie, nie, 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 nie. Dobra. Przepraszam, dobra. Tutaj wsiadamy. No, no, no piękny Nikoladzik, no co no. Widać, widać.
Widać, widać, jak tutaj trzeba tylko o, tutaj podłączyć ten kultywator, chyba to jest coś. Czekaj, wejdę w telefonie na moją aplikację, dobra. No, kultywatory, mówiłem. Mam takie, że mogę sobie kupić na aplikację w telefonie i czek. Odczepiamy. I jedziemy. Ja chyba wiem, gdzie ja mam. Ja... <coughs> Ja chyba już wiem, gdzie mam ten pole i to. Ja wiem, ja wiem. Dobra, nikt nie jedzie tam. Dobra. Pojadę z wami całą drogę, teraz nie będę zatrzymać kar- e, kamery. Więc jedziemy, jedziemy. Bo tak to tylko można powiedzieć tyle. Oczywiście. O Jezu, czy ty taki dach jest nisko? Ło! Kurde, zakręt. Dobra. Trzeba tutaj tylko pojechać. Troszeczkę. Może będziemy na miejscu. To się widzimy. Dobra, widzowie, ja sobie już tutaj wszystko zaparkowałem. Tak. I to licho nalnik. Nie widać. Wszystko pod kontrolą. Dobra, ja jedę się przespać do mojego domku i widzimy się, jak się obudzę. O, dobra. Tutaj jestem na balkonie. Wstałem jakieś pięć minut temu. Sobie tutaj patrzę na balkonie. Dobra, tylko zejdę i się widzimy. Dobra, ja zeszłem. A teraz tak, muszę jechać za torem, bo tam tą przyczepkę, tą malutką. To drugie muszę. Muszę tylko odpalić. Palić. Sorry, widzowie. O Jezu, bramę zamknąłem sobie. Nie wiem. O, szybko! I zakończyło. No patrzcie. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Patrzę przez lusterko, to jakie czasu jest. Nie, bo przyczepkę i może skończymy na dzisiaj ten odcinek. O, jest tu bocka, bocka.
Bo Jezu, jak to ślizgo! Wow, wow! O nie, w to wjechałem! Kurczaczki, kurczaczki! Kurczaczki! Kurde, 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 wyjedź, wyjedź, wyjedź! Dobra. Kociecki tu wjechała jakoś. O nie, jakie brudne! Trzeba go wyczyścić. No jedziemy na miejsce i może w kolejnym odcinku go przewieziemy na gospodarstwo do przyczepę. I będzie już koniec tego odcinka, ale jeszcze nie koniec, dopóki jak nie dojadę na miejsce. To kończymy odcinek, jak dojadę na miejsce, pamiętajcie. Kurczeczki, kurczeczki, kurczeczki. Oj, tu kurczeczki, kurczeczki. Dobra, wieś. Jestem w nowej wieś, wsi. La la la, jadę sobie, jadę sobie, jadę sobie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, więc jak wam się podoba ten odcinek, dużo łapek w górę. Na razie.
I tak Miłosz zakończył swoją pierwszy odcinek, więc pamiętajcie subskrybować kanał i dajcie lajka też na Miłosza, żeby nagrywał więcej odcinków. Na razie. Hu, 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 hu.